Bardzo ważny temat, praca nad naszym umysłem, który jest koroną naszego człowieczeństwa. Przez umysł nie tylko podobni jesteśmy do Boga, ale Bóg nas prowadzi przez umysł, przez to światło rozumu, które nam dał. W swojej bibliotece odnalazłem książkę Tajniki ludzkiego umysłu. Przyznaję się z wstydem, że leżała długo i jeszcze jej nie przeczytałem. Ale no właśnie to spotkanie mnie też mobilizuje do tego, żeby te tajniki ludzkiego umysłu poznawać. Bo jak to jest? Najpierw, najpierw te fizjologiczne podstawy myślenia. Mój mózg to sto miliardów neuronów, które kształtują się między trzecim i siódmym miesiącem życia z prędkością trzystu tysięcy neuronów na minutę. Każdy z nich jest zdolny przenieść do pięciu milionów informacji dzięki czterystu tysiącom kilometrów tak zwanego okablowania, potrafiącego zapamiętać nawet ponad sto milionów książek. Prawdziwa wewnętrzna galaktyka. To jest podstawa naszego myślenia, nad którym my mamy pracować, które nie może leżeć ugorem. Myśl ludzka, od niej się wszystko zaczyna. Nie na darmo głowa jest na czubku naszego ciała, zwieńczenie naszego ciała, bo tam są dyspozycje dla całego naszego życia. Tam jest ten duchowy, niesamowity komputer, którego naśladowcami są tylko te nasze komputery, zresztą nędznymi, ale i tak zadziwiają nas. Umysł, dbać o ten umysł, żeby on pracował, żeby był ciągle zajęty, nie był na wakacjach, ale też dbać o to, żeby on był przejrzysty, klarowny, logiczny, żebyśmy my się nie pogubili w naszym myśleniu. I to chyba, co jest bardzo ważne, żeby umysł był niezależny, żebyśmy my nie powtarzali głupot po innych ludziach, po różnych stacjach radiowych, telewizyjnych.
Żebyśmy sami coś wymyślili. Może jedną rzecz, może niesamowicie jakąś dla nas ważną i tym się dzielili z innymi. Niezależny umysł. Dlatego musi być w nas ten stan czujności, czuwania. To czerwone światełko zawsze pulsujące, jak gdyby, mówię obrazowo. Poza snem, poza relaksem jakimś. Tak to czujność, bystrość, jakieś nastawienie na to, żeby myśleć, żeby nie brać czegoś bezmyślnie, niegotowe jakieś fast foody duchowe, tak jak nam gdzieś tam proponują. I my wiemy, że te produkty do jedzenia nam podawane to są najczęściej szkodliwe. My, my sami musimy wymyśleć reguły życia, sposób postępowania, opierając się o te wszystkie pomoce, które mamy, a mamy ich dużo od dekalogu zaczynając. Unikać bezmyślności, ale też powtarzania banałów, kretyńskich powiedzeń. Trzeba uważać na reklamy, bo w moim przekonaniu, i takie badania psychologiczne są czynione, one niszczą umysł. Wiadomość powtórzona parę razy, zwłaszcza podczas tego samego ciągu reklamy, debiluje nas. Sprawia, że my nie myślimy, że to, to, to staje się czymś takim dla nas już jakby znanym i nieznanym i bezmyślnie to przyjmujemy i na tej zasadzie działa reklama. Nie tak dawno w internecie znalazłem taki filmik, gdzie dwóch młodych ludzi przekonywało, że ciągłe używanie komórki odmóżdża człowieka. Ze zdumieniem zobaczyłem, że to są myśli, które przekazują nam ludzie ze swojego doświadczenia. To nas odmóżdża i więcej, zakłóca relacje z innymi ludźmi, bo komórka jest ważniejsza niż te relacje, niż ten człowiek, który właśnie do nas przyszedł. Czeka nas wielka praca nad umysłem, nad myśleniem, nad logiką życia. Czeka nas wielka praca i do tej pracy nas zaprasza Bóg, dając nam tak wspaniałe narzędzie, ale chce, żeby ono było wykorzystane dla naszego i dla dobra innych. Żebyśmy byli twórczy w naszym myśleniu, żebyśmy nie szli tylko kolejnami, które już ktoś tam wskazał, ale ciągle na nowo, jak gdyby z taką świeżością patrzyli na wszystko. To nam dobrze zrobi i to będzie początkiem tego nowego, upragnionego, które warto, żebyśmy zdobyli.
Żadna dziedzina naszego życia nie może leżeć odłogiem. Dotyczy to w pierwszym rzędzie naszego umysłu. Jest on naszą chlubą. Przez niego podobni jesteśmy do samego Boga, Stwórcy. To także nasze zadanie, by tym umysłem się posługiwać, rozwijać go i doskonalić. Pomyśl, jak to możesz czynić. Musisz znaleźć swój sposób na rozwój w tej dziedzinie. Ale skorzystaj też z doświadczenia innych ludzi, z ich rad. Wiesz dobrze, że musisz zdobyć dostępne dla ciebie wykształcenie. Zwłaszcza w młodości nauka jest twoim obowiązkiem. Przykładaj się do niej solidnie. Ucz się zasad logiki i pragmatyki. Zdobywaj potrzebną wiedzę. Przyda ci się ona w przyszłości. Poznawaj świat i siebie, swój charakter, temperament, bogactwo swojego ducha. Ale i w późniejszym wieku nie zaniedbuj intelektu, który ciągle może się rozwijać. Nawet starsi ludzie mogą się wykazać wielką dyscypliną myśli i tworzyć wielkie dzieła. Nieraz dopiero na starość mają możliwość nauki i potrafią je wykorzystać. To godne podziwu i pochwały, a także naśladowania. Umysł musi być ciągle zajęty i to nie tylko rozwiązywaniem krzyżówek, ale podejmowaniem poważnych problemów, rozwiązywaniem zagadek życia. Osobiście nie czytam dzienników. Szkoda oczu i pieniędzy. Wystarczą mi najkrótsze wiadomości radiowe. Nie wyobrażam sobie jednak rozumnego, wykształconego człowieka, który by nie czytał poważnej prasy i nie wzbogacał swojej kultury codzienną lekturą książki, wybierając najwartościowszą. Jak to wzbogaca duchowo. Pomyśl i ty o tym, coś postanów.
Jest taka piosenka, ale nie będę jej śpiewał, bo po prostu jej nie umiem. Ale tekst jest znaczący, bo kiedy rozum śpi, to tak jak w czarnych snach, zaczyna nami rządzić razem gniew i strach. Nie może spać nasz rozum. Musi być mobilizowany nieustannie. Myślenie ma kolosalną przyszłość. To dobre powiedzenie. Przecież nawet w wierze myślenie jest ważne, rozum jest ważny. Rozum i wiara. Wiara potrzebuje rozumu, a rozum potrzebuje wiary. Wzajemnie się wzbogacają.
Znamy to twierdzenie marksistowskie, tę tezę, że byt określa świadomość. W jakimś sensie to jest słuszne, ale myślę, że nie więcej niż w dwudziestu procentach. Byt, który określa świadomość. Natomiast osiemdziesiąt procent racji to ma to drugie. Świadomość określa byt. Z naszej świadomości wyrasta nasz sposób postępowania. Dlatego tak ważna jest praca nad umysłem.
Błogosław, Panie, nas na pracę i znojny trud. Wszak Tyś sam wybrał nas, by Cię poznał i wielbił świat. Alleluja.